Quests in your codex.
You have new quest in your codex. Mm, mam dwie formy. Nic formy. Warframe się gotują. A jeszcze craftnie to też. Eee, w ogóle to tak.
Operator, Ordis has determined the secret to happiness.
Space Us.
A combination of heightened dopamine levels and a terrible memory. You're welcome!
Czy to nie jest też chyba nawet ważne.
To jest też, bo ten quest jest fabularnie zaraz po, po przebudzeniu.
Aha!
On jest, to jest bardzo wczesny quest.
Okej. To czemu mu wiedziałeś, że wymaga nowej wojny? Czy mi się wydawało, czy coś?
Mówiłem o Nokko.
A, to jest dobra. Czy to jest jakiś rework mapy Grinie?
Vor's demise is our golden opportunity. Corpus, bring me the Orokin mod segment that our dearest benefactor Nefarmio so deeply desires. Now, enough of this idleness. Go!
The technology is a mod segment. That must stay out of Corpus' hands at all costs. Tenno, recover it immediately. Neither Grineer or Corpus had the authorization to activate an Orokin-era distress beacon. So who did? Be wary.
Czy oni zrobili jakiś rework tej graficzny, że to taką zmula?
Hmm. Am I to believe that you are the Tenno who cut down the mighty Vor?
O Boże.
Even these covetous merchants avoided triggering the segment's anti-tampering routine.
Kogoś fajnie nafarmiłem, amunicją.
That voice!
Akurat broń mi wyzerowali, ale ten, ale nie zrobili tego z Warframe'em, jest trochę X D teraz.
Tenno could find their enemy's weakness faster than the Kubrodan finds a jugular.
Gra musi nadpisywać staty i build w locie.
What are you doing here?
I need to see for myself. Have the Tenno risen?
No okej, czyli, czyli to jest nowe przedstawienie Teshina.
Or is this another Lotus trick?
No bo też nie miał żadnego przedstawienia.
No pojawił się, to było jego przedstawienie.
Of- oficjalnie, oficjalnie po prostu pojawiał się kurwa nagle w, w Nata. Z pizdy kompletnie, nie?
Trochę tak, ale z drugiej strony było chyba wyjaśnione, skąd się wziął.
No.
Nie bardzo właśnie. Znaczy wiadomo kim jest, ale jakby nie jest wprowadzony fabularnie, że on jest i istnieje.
Trochę... No pojawia się, no. Jak dużo randomów w swoim życiu. I moim, Jędrzeju.
Hessian Dax.
Ała!
Tenno is not your foe.
We shall see.
Tenno.
Do you even remember the old war? Well, you wouldn't anyway. She made sure all the Tenno forgot. A mercy, I suppose. Finally. You have rested too long. Get up. Now. I have disabled your Warframe's abilities. Orokin tricks won't help you now. Pick up that weapon.
Hmm.
Your life depends on you proving to me that you are a Tenno and not some impostor.
You shouldn't come here.
Now, try and cut me down.
Where?
We are beyond her reach. You are alone. Promising. What feeble games the Lotus play. Yes, a Tenno indeed. How long I have waited for this day. Stand down. We have much to review, and little time to do so.
Czekaj, czy to jest ten quest, który ma nauczyć mod modzenia?
Tak.
With me.
O. Hmm.
Your weapons bear no mods. Your orbiter, no mod segment. Can the Lotus not provide even the simplest... It matters not. I now have one in my arsenal.
Czekaj, mod segmentu czasem się nie brało z tego questu z worem?
Your first lesson is simple.
Był. I pytanie teraz, jak wygląda quest z worem?
Destroy these
O Boże, cały team mi wyskoczył.
Teraz, czyli pewnie go teraz nie będzie, skoro to jest ten quest.
Nie no, on tam gdzieś musi być, ale nie będziesz zdobywał tego moda pewnie.
Ech.
Can you not see? They are outfitted with advanced corpus shields, vulnerable only to electric elemental attacks.
No to będzie... A, nie mam hapeków odnowionych. A, zjebałem.
Your body remembers the stances, but your mind has forgotten your studies.
Już tak jestem, kurwa, kompletnie niezniszczalny, więc sta.
Use my arsenal. Upgrade your weapon.
Kurwa.
Now, try again. See, mods were the hidden power behind the Orokin Warframe.
Remember, switching to a sidearm is faster than reload.
Ale dzi dziwi mnie, że po założeniu modu od razu te kulki się rozbijają tak po prostu.
Implements of mass destruction, fueled by the miracle of Endo.
Zamiast takich, hej, dalej za słabo, dołóż sobie ulepszenia.
They can be endlessly rearranged and tailored to cut through the defenses of any foe.
Czy tam było trzysta sekund?
Next lesson. See how your weapon fares against these targets. These shields are only weak to magnetic elemental damage. Remember your alchemy. When electricity combines with cold, you create a magnetic field. Apply your mods accordingly.
No, nie rozumiem jednej rzeczy.
Sorry, Firssen, ale dostaniesz kompletny pierdol.
Kurwa.
See? So simple.
Mam obok siebie, kurwa, trzech medyków, żaden nie podniesie, ale w sumie to klasyka befa.
Even a child. Now, test your work. Not bad. Next, we will...
Muszę pozmieniać skiny, bo nie chcę grać babą.
Right on schedule. Show these corpus all you have learned.
Didn't think I would find you. You underestimate my tenacity.
W sumie e, powinni w końcu wytłumaczyć sposób e, ten, w sensie na jakiej zasadzie capturuje się wrogów w Warframe'ie. Co się z nimi dzieje tak naprawdę.
To integracja i złożenie atomów. Oni...
No to jest najprostsze, co można wykorzystać.
O, to nie, to nie jest Thanos, który rozbija na atomy i później nie potrafi tego poskładać. Śmiesznie jest się poczuć znowu słabym w tej grze.
More will come soon. Bolster your warframe.
Ale ja nie muszę wyznaczyć Warframe, mam całe, wszystkie, wszystkie mody są włożone.
Let us try this again.
No ale niestety musi zamienić tą jebaną witalność. <laughs>
Jezus. A nie, w...
A najlepsze jest to, że zapomniałem. Nie, nie da się, bo każe ci wyjść z modu.
wyszedłem. Wyszedłem z tego.
Aha. No to ja jestem debilem.
Jeszcze z tego wyszedłem i nic.
Okej, ta rozmowa na samym końcu. Oj, do, dobrze teasuje resztę gry. Oj, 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 oj. Ale ja bym chciał to kurwa przeżyć na nowo. Dajcie mi jakieś gwoździ, wbiję sobie gdzieś w pamięć, czy co? <laughs>
I will Take care of these mercenaries.
Dobra, nie spoileruj.
Pamiętacie, go, pamiętacie gościa, który chciał zostać tym? E, chciał przejść Skyrima od nowa?
Too many to fall into Corpus' hands.
Co zrobił?
Nie wiem, przypierdolił sobie mocno w łeb czy coś. Chciał stracić pamięć po prostu.
Segment and go. I am not done here. Much better. That was the scouts. But
Uuu, jaka fajna mapa teraz tutaj jest.
collect your weapons and take whatever mods you need. We have little time.
Ty, ale dziwne, że nie oddaje mi tego Brustona, którego mam na głównej.
No nie oddało, ale spokojnie po tym, jak zrobisz jakby następną sekcję, możesz go sobie przywrócić.
Wiem, tylko się, tylko się, tylko się śmieję, że... Tylko śmieję się, że mi ten... Teraz uwaga, Power of Core. <laughs>
Okej, zadanie jest tak skonstruowane, żeby po mentorze trafić od razu na Fortuna. Good. Nie mogłem tego, nie da się tego wymyślić.
Ale, ale te lokacje są jak chuj nowe. I graficznie, i...
Tak, e, szczerze, e,
Ale no właśnie mam wrażenie, że już to chemiką jakby grafa cierpi na tym.
nie wiem, e, szczerze, e, U F O to budka. Nie, Fortuna sześćdziesiąt dziewięć jest! Wchodzimy.
Ho... Ja tej broni w ogóle... Czekaj, to jest nowa broń jakaś?
Tak, dostaniesz ją.
Ej. I...
trzy tysiące expa, jej.
trzy tysiące expa i...
You successfully, successfully seduced the dragon.
Nauka...
Oh my, Tenno. I've gone and captured your comrade.
Eee,
Jest skarbnik zajebał Teshina.
So, let's make a deal.
wszedłem na Fortunę i pierwsze co zobaczyłem, to zapierdalającego grzyba dookoła.
You bring me the mod segment, I release the Vex.
<laughs> Co jest? No dobra, bo tam jest ta grzybiara cała.
Teshin gave you that mod segment.
Okej, to później.
Maybe he can't be trusted.
Najpierw zagadam do biznesa, bo, bo nie wiem.
Install it at once. You will need maximum power for your next mission.
Ej, ciekawi mnie...
Okej, nic, nic nie oferuje biznes jakby co. Dobra, to w takim razie idę zobaczyć, co tam się kurwa dzieje w tej grzybiarni jebanej.
Yy, w ogóle nie pokazuje mi to jest moich modów, to jest śmieszne. Czekaj, co? Wybierz dwa... Aha.
Grzybki. Dobra, chodź, zagadajmy z tobą.
No dobra, super. To po co mi dwa mody?
Przeglądaj towary. Aha, jest tutaj ranga od no. Nie.
Teshin.
Co?
Ranga od...
Przeglądaj szkółkę. Co? Roślinki mogę tylko kupować teraz?
Nowy syndykat. Nowy syndykat na Fortunie, czy co?
Tak.
O kurwa.
I od czego on jest?
Zbieranie analiz... Co? Ja pierdolę. <laughs> Muszę kurwa, będę... Zostanę grzybiarzem. <laughs> Kosmicznym grzybiarzem. <laughs> Zlecenia kopalni.
Teshin is deep within this ship. Cut through the corpse and find him.
I o co chodzi? Dobra, ja jeszcze nie odpalałem Warframe'a. Możesz powiedzieć tak w skrócie, o co chodzi? Poza tym, że grzybowy Warframe.
Eee, quest.
Grzybowy Warframe ma własne swoje lokacje pod spodem mapy.
Another bird flies into my hand.
W sensie pod Fortuną jakby i masz tam syndykat i gościa, który ci zleca questy.
Oh, Nefarioh will pay dearly for the two of you.
Znaczy normalnie zlecenia tak jakbyś na Fortunie był.
Corbus, take the Tenno.
I tyle. I masz zbierać grzyby, żeby podnosić u niego rangę.
Aha.
Nie wiem jeszcze, kim jest książę. Księciulo. Wyjdzie, jak się go wyhoduje.
You found him. First, eliminate the warden.
Nakarm księcia. Czym cię mogę nakarmić? Okej, muszę mieć fergolit. No dobra, no to spróbujmy.
Get Teshin out of that cell.
Czekaj, jestem w trybie solo, jestem w trybie solo.
She sent you to rescue me?
Zlecenia. Wyzwolenie stworzonek.
Not quite, Teshin.
Jezu, jaki portal świetlisty.
The Tenno is on a capture mission.
<laughs> Haha, ty capture mission!
O!
<laughs>
Very well, if you think they are ready. You have already learned mod fusion. Did you show them this, Lotus?
Winda zjechała w dół. Okej, winda zjechała w dół. <laughs>
Yes, you are the Tenno I re- Okay, Lotus.
Kurwa, to było dobre.
Let's talk.
Dezintegracja.
One more order of business, Tenno. Scuttle this vessel.
The reactor is protected by two control systems. You need to breach both systems to expose the reactor core.
Remember, switching to your sidearm is always faster than reloading.
Corpus! Stop that Tenno!
Kurwa.
This is it. Take out the reactor.
No ja... Jak trzeci... No i ja pierdolę. Trzeci raz w tym samym miejscu zrespiło.
It is done.
Zastanawiam się, co się stało z moim bratonem, bo kurwa nie zabija nic.
Now find extraction.
No! My ship! By the tenets, how is this possible?
Dobra, czy ja tu znajdę grzyba?
Treasurer, may I make a suggestion? Put out a distress call. When you do, let them all know. The Tenno are back.
Jebut. Nie, było to jebo, po chuj zdążyć temat.
Zauważyłem, że B F ma jeden problem, że na Królu Wzgórza potrafi cię zrespić pięć razy w tym samym miejscu, pod tym samym C K M-em.
Lotus, you had the Tenno do to the Orokin.
Eee, kinda jest, zauważyłem to.
It was necessary. I concede that now. Will you tell them the truth of the matter?
In time, there are difficult conversations ahead. They will need a mentor.
You trust me to do this.
If you trust me to be their Lotus.
Ja...
It is not my choice. It is theirs.
Na ekranie śmierci pojawiają się teraz wskazówki.
Tenno, you have learned much in a short period, but your work has barely started.
Ale trochę osób pognębia szczelbą.
I have word from Venus.
No dobra, nie chciałem tego wyciągać, ale niech będzie.
The people of Fortuna suffer under a corrupt, despotic preacher named Nef Anyo. They require a champion capable of fighting Corpus.
No bo...
Use the Venus Junction to bypass faction blockades. When you get to Fortuna, find a gentleman who goes by the moniker, The Business. He is trustworthy. Your Lotus has graciously offered me residence in the relay.
Okej, w końcu... Znaczy... To jest y, ogólnie tak, że grzybiarnia cała jest y, generowana losowo, nie?
Come see me when you wish to learn more.
Mhm.
Ale zrobili to te, znaczy... Tak jak miałeś zlecenia w losowych lokacjach, No nie wiem, Zariman, yy, biblioteka, no to miałeś do zrobienia coś i wyjść, nie? Bo było to misją.
Mhm.
Tutaj normalnie masz wygenerowaną lokację, wiesz, na wygenerowaną po prostu losowo, ale masz pięć jakby questów ciągle do zrobienia, tak jakbyś był na zwykłym zleceniu na otwartej mapie.
Fortuna sześćdziesiąt dziewięć spokojny. Grzyby. <laughs> LOL. No nie, co to za lagi? To dalej przykręcę się, odkręcę samą śrubkę. Hmm, trudno. A.
Oh, welcome back.
Nie.
Always good to have a mate in the deep mines.
Przewodnik grzybiarza.
The mistake some muckers make is thinking that they're the only mucker in existence. Roots and fruits know more about each other than they do about themselves. No biggie. Right then. Oh, that. Yeah, uh, that's the prince. Or will be if we can manage to grow it. Needs Fergalite. That's rare in the deep mines these days, I tell you. I ain't been able to find any of that since, well, ooh, I don't remember. Some say the prince makes you dream funny. <laughs> I say that's just nonsense.
Mam cię, gnoju, kurwa.
Nakrył się, co?
Sure.
Nie chcę ścieżki z zrobić w ogóle jakiekolwiek zadanie. Portal.
Roots and fruits ain't the only organisms Nef's mercs have been messing with. Yep, they're going after the Vallis critters too.
Eee, tak muszę do tego dostać.
Mogłem, kurwa, go dźgać nożem.
Hello, Genetics Research Division. How are my chimeras coming along? My zoo is waiting. I want my Vermincodon.
A what? We gotta get those critters out of there before Nef's mad scientists sew them together. But first, I need you to do something for me. Got a hunch that a few syzygy are about to fruit nearby.
Świetny level, dlaczego on jest taki twardy, halo?
Find them. And stay close while keeping the mercs away.
Widzę, że typ się chyba też przerzucił na strzelbę.
Another cluster of syzygy blooming. You know what to do. More about to bloom.
Kurwa.
Don't let the taxman pluck 'em first.
Aha. To jest misja tego. Tych skrzynek podnoszenia, co jest na Fortunie normalnie, tylko z wersji podziemnej.
One less bloom for them.
Okej.
More fungi ready for you.
More about to bloom. Don't let the taxman pluck 'em first.
Co to jest?
One down.
O, a.
Dobra, na razie spadam.
Dull button.
Cześć.
Good in soup. And that's about it. More fungi ready for you.
Czyli do możliwości łowienia ryb w Warframe doszło zbieranie grzybów.
He'll go anything before. Foraged, safe and sound. Imagine the look on Neff's face when his Merc Merc showed up without a lick of syzygy. Could bring a tear to my eye.
The Void despises filth. The Void adores order and cleanliness.
A. Dobra.
Do you wish to receive the Void's gifts? Then wipe this place clean!
Hmm, got places to be? That thunder button will get you there. Quick. You're quicker than you look, mate. Sprodlings would hate to play you in hide and seek. <laughs> That's for sure. Call that a no, no, no. As in, I won't go near the things. Good luck.
Corpus, the Void sees you. It sees you holding back. What more can you give? Remember, my success will be your success. Whether you find those riches here or in the great beyond.
Ah, this one. This task's important. Neff's poisoned water is making the Sprodlings sick. Need you to find them and get them jumping again. Happy? Now get back to gardening. The Sprodlings are bouncing back to health in record time. Here's hoping they're more careful about what they eat next time.
Aha! Ty kojarzysz, jak się na ziemi wszędzie zbiera te wszystkie lilie, jakieś takie kwiatki różne żołądzie?
No.
Można u tego gościa to kupować teraz.
Aha.
LOL.
To nice.
Przewodnik grzybiarza. Analizuj.
Ooh, ooh, look at that, mate. That's a prime sample, that is.
Okej.
Whoa. I haven't seen one of these since, uh, since, hmm.
Smroziek.
Well, since a long time.
To jeszcze mogę przeanalizować.
Eat Smith doesn't get any better than that now, does it?
Hmm. Aha, tak. Czyli żeby wbić u niego rangę, trzeba biegać po misjach, zbierać grzyby i analizować je. A żeby analizować, muszę mieć ileś grzybów, jak w tym, jak przy upgrade'zie arkanów.
When I first got sent down here, corporate told me the fungal colony was some Orokin mess.
Okej.
Escaped from a lab and all that.
To w sumie coś nowego niż wbijanie misjami tego.
But I don't know. The roots and fruits?
No, to będzie zbieranie na nowego Warframe'a.
Be careful out there.